Cześć, witajcie w najświeższym odcinku Kuriera Akademickiego.
Dzisiejszy odcinek będzie o podróżowaniu.
Poza tym wybierzemy się na warsztaty dla menedżerów, odprężymy przy koncercie noworocznym i odwiedzimy bibliotekę nocą.
Nie przedłużając, zapraszamy do oglądania. Na co dzień poseł, z pasji alpinista. Mowa o Bartłomieju Wróblewskim, który opowiedział nam ostatnio, jak wspiął się na wyżyny i osiągnął koronę ziemi.
Przez dziką dżunglę z Masajami, przez martwą Antarktydę, z kompanami lub zupełnie samotnie. Nieważne w jaki sposób, ważne, że na szczyt. O tym, ile wysiłku trzeba włożyć, by stanąć na dachu świata, opowiadał studentom Bartłomiej Wróblewski.
Prezentacja, którą przed chwilą pokazywałem, ona jest zatytułowana 7 Everestów. Droga na koronę ziemi, dlatego że każda kolejna góra była w jakimś sposób szczególnym i nowym wyzwaniem. Raz był to pierwszy pięciotysięcznik, innym razem było to samotne wejście.
Poseł Wróblewski rozpoczął swoją przygodę z górami jeszcze za czasów studenckich. Jego wędrówka do zdobycia korony ziemi zajęła 16 lat. W międzyczasie himalaista zdążył zdobyć tytuł magistra, zostać doktorem, a nawet pracować w kancelarii prezydenta.
Pewnie najbardziej pamiętam Everest, dlatego że byłem na trzech wyprawach na Everest i ten Everest uczył mnie długi czas pokory.
Studenci i fanatycy wspinaczki mogli wysłuchać opowieści o pasji posła na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa w ramach Kreatywnego Wtorku.
Kreatywne Wtorki to cykl spotkań z interesującymi i inspirującymi osobami. Chcemy tutaj trochę zainspirować właśnie tutaj studentów do działania. Chcemy im pokazać właśnie takie ciekawe osoby.
Ludzi pragnących dzielić się swoim doświadczeniem nie brakuje. Warto sprawdzać regularnie, z kim można zobaczyć się podczas kreatywnych wtorków.
Rozwój, podniesienie kwalifikacji, zdobywanie nowego doświadczenia. O taką wiedzę mogli wzbogacić się początkujący menedżerowie podczas warsztatów Business Training Day organizowanych na Uniwersytecie Ekonomicznym w Poznaniu.
Na czym polega biznes? Co zrobić, żeby osiągnąć sukces w jego branży? Odpowiedź m.in. na te pytania poznali uczestnicy Business Training Day, warsztatów, które miały miejsce na Uniwersytecie Ekonomicznym w Poznaniu.
Chcemy pokazać, czego uczymy w ramach naszego Centrum Edukacji i w jaki sposób uczymy.
Nasze warsztaty, które my prowadzimy, dotyczą ochrony danych osobowych w procesie pracy.
Zajęcia były zróżnicowane tematycznie, dzięki czemu zarówno studenci rozpoczynający karierę, jak i ludzie doświadczeni zawodowo mogli znaleźć coś dla siebie. Chętnych do zdobycia wiedzy nie brakowało.
Chciałem pogłębić swoją wiedzę, dowiedzieć się ciekawych informacji oraz byłem bardzo zainteresowany ofertą szkoleniową, jaką oferuje Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu.
Myślę, że dużo jest w tym prawdy, zwłaszcza dla mnie jako osoby, która chociażby przedstawia pokolenie Z.
Że jeżeli chcemy podjąć jakieś trafne decyzje, no to trzeba się troszeczkę bardziej wysilić i to właśnie przekazywała nam pani na warsztatach.
Poza praktycznymi wskazówkami idealnymi do wykorzystania w pracy, uczestnicy poznawali też ciekawostki dotyczące codziennych aspektów życia, na przykład na temat zagrożeń czyhających na nas w internecie.
Obecność nasza na forach społecznościowych, Facebookach i innych tego typu portalach pokazuje, że jesteśmy czynnymi uczestnikami tej społeczności i cyberzagrożenia dzisiaj traktowane są jak zagrożenia znacznie bardziej poważniejsze niż tradycyjne zagrożenia.
Świat biznesu nie należy do łatwych, a temu, kto chce być jego częścią, nie może zabraknąć determinacji i wiedzy, która w tej branży jest na wagę złota. Wszystkim biznesowym śmiałkom życzymy powodzenia na ścieżce do wymarzonej kariery.
Z autopsji wiem, że największą bolączką studentów jest sesja. Mam jednak dla Was propozycję, aby pójść na randkę z książką. O szczegółach w materiale Nicole.
To jest Tosia. Tosia ma 23 lata i jest studentką psychologii. W przyszłości chce zostać psychologiem sądowym, bo od zawsze interesuje się kryminałami. Jak dla każdego studenta, dzień bywa dla niej za krótki i ciężko jej przygotować się do egzaminów. Na szczęście Biblioteka Uniwersytecka ma na to pewien sposób.
Czytelnie są czynne od godziny 20 do 24. Są to czytelnie BC3 i BC2, czyli czytelnia nauk społecznych i czytelnia nowa, czyli komiksu i czasopism.
Atmosfera nocnego przesiadywania w bibliotece wydaje się dość interesująca. Jeśli dodamy do tego kilka niespodzianek, nauka będzie dla Tosi całkiem przyjemna, a na pewno smaczna.
Można skorzystać z darmowej kawy, oczywiście także nasze krówki, które chyba robią świetną reklamę i renomę.
Pomysł Biblioteki Uniwersyteckiej wywarł na nas niesamowite wrażenie. A co myślą o nim sami studenci?
To jest rewelacyjny pomysł, naprawdę. To rendezvous to mamy tutaj większe możliwości, tak, żeby się uczyć. Na przykład ja mam tak, że wolę się uczyć w takim skupieniu niż w domu, gdzie no jest wiadomo, są współlokatorzy, nie zawsze można tak konkretnie się skupić, jak potrzeba.
Moim zdaniem to jest bardzo dobry pomysł, ponieważ wieczorem przyswajam o wiele bardziej wiedzę aniżeli za dnia.
Wydaje mi się, że to stwarza duże możliwości dla studentów, żeby mogli więcej czasu poświęcić też na naukę i przyjść tutaj w takim czasie, kiedy mają po prostu wolne.
Akcja trwa do 10 lutego, więc nasza Tosia spokojnie powinna ze wszystkim zdążyć. Jeżeli ty również dotychczas miałeś problem, jak pogodzić piątkowy wieczór z nauką, to już nie musisz się martwić. Umów się ze znajomymi na nocne rendezvous.
O tym, jak zwiedzać po studencku, czyli dużo, daleko i nie nadwyrężając portfela, ale nie tylko. O wrażeniach z podróży z najróżniejszych zakątków świata mogli posłuchać uczestnicy spotkania z podróżnikami na Uniwersytecie Przyrodniczym.
Odrobina magii na Uniwersytecie Przyrodniczym? To możliwe. Do egzotycznego Maroka oraz na Teneryfę uczestników drugiej edycji Wieczoru Podróżnika przenieśli studenci, którzy opowieściami o swojej pasji przekazali dużo pozytywnej energii i podróżniczych inspiracji.
I studenci też często podróżują albo też szukają inspiracji na podróże, także myślimy, że warto zaprosić studentów do nas na nasz wieczór, żeby opowiedzieli o swoich podróżach i zainspirowali również innych studentów do podróży.
Podróżować można na różne sposoby. Jednym z nich jest skorzystanie z programu Erasmus. Jak widać po Jagodzie, uczestniczce wymiany, nie jest łatwo powrócić do rzeczywistości i odciąć się od wyjazdowych doświadczeń.
To jest bardzo fajna szansa. Jesteśmy na studiach, możemy poznawać dużo osób, dużo osób w naszym wieku właśnie podróżuje i za tani budżet naprawdę możemy zwiedzić wszystko.
Podróżowanie wiąże się z wieloma korzyściami, na przykład rozwijaniem zainteresowań. Dla niektórych jednak stanowi coś więcej niż tylko zwykłe hobby.
To jest wszystko, co mam, życie, bo ja wracam tutaj i tu jest nudno, a każda podróż to jest coś nowego, to jest jakaś przygoda, adrenalina, nowi ludzie, nowe wrażenia, nowe rzeczy, nowe miejsca, nowe smaki, nowe zapachy. Wszystko można spróbować samemu.
Jak się okazuje, podróże są pasją wielu studenckich śmiałków. Spotkania takie jak Wieczór Podróżnika zachęcają całe rzesze ludzi do spakowania plecaków i ruszenia ku przygodzie, bo w końcu do odważnych świat należy.
A na koniec koncert noworoczny, który odbył się w drugiej połowie stycznia w auli Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Wydarzenie trwało 2 dni. W poniedziałek 16 stycznia koncert skierowany był do wykładowców, studentów i zaproszonych gości. Dzień później odbył się koncert biletowany. Na scenie pojawiła się orkiestra kameralna, chór akademicki oraz chór kameralny Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Tradycyjnie sala wypełniona była po brzegi, a publiczność nagrodziła zespoły gromkimi brawami. Koncertem noworocznym kończymy dzisiejszy odcinek.
W natłoku pracy nie zapominajcie o naszym profilu na Facebooku, Instagramie i Snapchacie.
Nie zapomnijcie też zajrzeć do książek, a w nadchodzącej sesji życzymy Wam powodzenia.
Widzimy się już za 2 tygodnie. Mam nadzieję, że w takich samych humorach.
Na razie.